Jest bardzo gorąco, a więc dzisiaj na obiad będzie zupa szczawiowa, bo nie chce się jeść, tylko pić. Nie będziemy chodzić do sklepu po szczaw, tylko narwiemy sobie go na podwórku. Rwę zawsze liście wyrastające prosto z ziemi. Nie biorę tych, co rosną na pędach. Zanim zajmę się szczawiem, ugotuję sobie dwa ziemniaczki. Ja ziemniaków nie obieram, bo uważam, że w skórkach są dużo lepsze w smaku. Teraz kroimy. Zrobicie tak, jednym ciachnięciem. Ziemniaczki lekko podgotowane wyciągamy, ale nie są jeszcze dobre. Wodę wylewamy, nalewamy świeżej. Normalnie wodę bym zostawił, ale ziemniaki były ze sklepu i dlatego trzeba pozbyć się trochę tego dziadostwa, którym nafaszerowali ziemniaki. Kładziemy szczaw do wody. Gotujemy, ziemniaczki kroimy. Wrzucamy ziemniaki. Trochę solimy. Trochę pieprzymy. Zagęścimy troszkę śmietaną. I wsuwamy. Super. W sklepie takiego szczawiu nie kupisz.